Bardzo proszę. Pan już nie będzie zadawał pytań, pan był na poprzednim spotkaniu, także proszę wybaczyć.
Czy proponowaliście współpracę Marianowi Kowalskiemu i jeżeli tak, co wam odpowiedział?
Ja proponowałem osobiście taką współpracę, byłem za to mocno skrytykowany, bo wielu ludzi uważa, że Marian Kowalski zwariował, że jego kooperacja z pastorem Chojeckim i udział w audycjach, podczas których, nie wiem, jest szkalowany papież Franciszek, Kościół katolicki, wszyscy są źli, niedobrzy, Korwin jest nazywany ruskim agentem, szpionem, dywersantem i tak dalej. To są takie wariackie seanse nienawiści. Nawet jeżeli to nie Marian Kowalski gada głupoty, to siedzi z taką miną i słucha pastora Chojeckiego, który absolutne głupoty i banialuki opowiada. Więc można powiedzieć, ten romans Mariana Kowalskiego z pastorem Chojeckim na pewno nie pomaga w budowie czegokolwiek. I niestety Marian Kowalski jest człowiek, który stracił swoją organizację, zanim ją zarejestrował. Mówię o Narodowcach RP. Tak? Człowiek, który, no krótko mówiąc, przy wielkiej sympatii, którą mam do pana Mariana, to krótko mówiąc, teraz jest słaby czas, żeby nawet o tym rozmawiać. Z drugiej strony mam nadzieję, że w dłuższym okresie to będzie traktowane jako dawny epizod, który dawno, dawno minął. Mówię o tej telewizji wspólnej z panem pastorem Chojeckim, bo to jest nieszczęście po prostu, tak? Ja pisałem jakiś czas temu SMS-a do pana Mariana, mówiąc mu, że no krótko mówiąc, to, co się dzieje, nie jest dobre. On do mnie odpisuje, koncepcja neutralności jest nie do obrony. Ja mu odpisałem, po pierwsze, nie jesteśmy za żadną tam neutralnością. Chodzi oczywiście o neutralność, żeby Polska miała być neutralna wobec sojuszy militarnych i zbrojnych światowych, bo to nie jest dobry pomysł na kraj z położeniem geopolitycznym Polski. I to absolutnie nie jest nasza koncepcja, ale jesteśmy przeciwni temu, żeby za darmo na głupiego pakować się w wojnę na Ukrainie. Jesteśmy przeciwni, żeby za darmo broń ludziom, którzy gloryfikują UPA i próbują tożsamość ukraińską w oparciu o miłość do bohaterów ukraińskiej powstańczej armii robić i robić z nich ich żołnierzy wyklętych. Uważamy, że to jest patologia. Jakby Niemcy postanowili, że z kryzysu imigranckiego wyjdą, odbudowując swoją tożsamość rozpoczęciem kultu bohaterów Waffen-SS.
Tak? Zaczną generalnie chodzić w czarnych mundurach z Hugo Bossa, ze srebrnymi inskrypcjami, robić parady Soldaten und Kriegerverbund i tak dalej. To byłoby absurdalne, Ukraińcy to robią, tak? Więc moim zdaniem taka Marian Kowalski, myślę, robi co może, żeby uznali go za członka wielkiej pisowskiej rodziny, żeby jego zaprosili na ten pokład. Moim zdaniem to jest jego bieżący kurs polityczny, chociaż on nie rozumie, że jak na PiS jest zbyt niepokorny, że w PiSie człowiek, który ma własne zdanie w różnych sprawach, potrafi powiedzieć słowo krytyczne na temat naczelnika państwa, czy na przykład polityki wschodniej, tak, w pewnych wymiarach, tam nie ma miejsca dla takich ludzi. Tam możesz ponarzekać, wypłakać się kumplowi w rękaw przy kieliszku i modlić się, żeby kumpel nie okazał się zdrajcą, który jutro cię zadenuncjuje i napisze: kochany naczelniku państwa, wczoraj o godzinie takiej takiej z posłem takim i takim skonsumowaliśmy 0,7 i on w 37 minucie spotkania zaczął mówić następujące rzeczy. Możecie się z tego śmiać, ale Mastalerek poszedł z kumplami na kebaba i powiedział, co myśli o różnych sprawach w kampanii wyborczej. Następnego dnia wyleciał. I dostał ban na wszystkich na takiej zasadzie, że Jarosław Kaczyński powiedział, że go w ogóle wezmą na listy, to on nie kandyduje. No i Marcin Mastalerek przestał być, chociaż był szefem wygranej kampanii de facto parlamentarnej i czy był mocno w nią zaangażowany, a wcześniej był szefem kampanii prezydenckiej Andrzeja Dudy. Dwa razy udało mi się wygrać wybory na słupa i człowiek, który to robił, nie mógł w ogóle kandydować, bo taka to jest formacja. Także z panem Marianem chyba powiedziałem wyczerpująco, co myślę na temat tego. Ja jestem otwarty, ale pan Marian musi, że tak powiem, w parze z pastorem go nie weźmiemy i tyle. No więc tam można powiedzieć, dwóch razem nie przytulimy.
Znam go od kilkunastu lat. Ja nie należę do Kościoła Nowego Przymierza, żeby nie było. Nigdy mnie nie namawiał nawet. To, że nie było, że tam pod wpływem coś, nieprawda. Ja nigdy Pawła nie namawiałem, żeby przystępował do jakiegoś projektu politycznego, w którym ja jestem. Raz byliśmy przez krótki czas w Unii Polityki Realnej, ale to dawno było. Wtedy Paweł był tam, kim on tam był? Ja byłem szefem regionu, chyba rzecznikiem prasowym, nie wiem. Znamy się od dawna. Te wywiady takie to kiedyś robiliśmy raz w miesiącu, ale to od lat. Teraz są co dzień rozmowy. Tylko proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz.
To nie była żadna tajemnica, że ja Pawła znam i razem robimy przekaz publiczny. Jazda się zaczęła, jak ja zacząłem jasno demaskować tych ruskich agentów w naszych szeregach, którzy straszą Amerykanami. A twierdzą, że Rosjanie to nas tu dopiero wyzwolą, to będzie ostoja konserwatyzmu i tamta. No niech jedzie do Rosji, zobaczy, jaki tam burdel. Stąd te ataki. Jest agentura ruska, proszę pana. I te nazwiska, proszę zobaczyć, co mnie atakują za Pawła, to jednocześnie lansują sojusz z Rosją. Zielone ludziki, macie odpowiedź. Niestety wielu